Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Wiem, że to już jest trzeci draft z rzędu. O, powiedziałam draft. No to muszę kogoś zrobić. Dobrze. I to trzeci draft. Coś wczoraj mówiłem o Q, Q, Q N G, no to też tak na, czytałem, jak to się, już zapomniałem, jak to się wymawia. W każdym razie postaram się zrobić w tym tygodniu i wrzucić na kanał. I nie wiem, jak dzisiaj się postaram, to jeszcze dzisiaj zrobię. No, więc trzymajcie kciuki. A teraz zrobimy draft. No, oczywiście. No, widzicie, skąd mi przychodzą jakie wiadomości i o czym? No. To powiem wam, że lubię te kanały i tak. No. I polecam wam je też. O. O. U, mamy wybór. Mamy Neymara, taką specjalną kartę i mamy na przykład Team of the Year Ronaldo, zwykłą Di Marii. Oczywiście weź, weźmiemy Team of the Year Ronaldo. Jakby, jakby go nie wziąć, to byście mnie <laughs> musieli chyba zabić. Ło, ło, ło. I dajcie mi chwilę. Pusz ty kurde. Mamy Inform lewego dziewięćdziesiąt trzy, mamy legendę Solskjaera, mamy Ligę Weekendową Kuna Aguero i mamy Cavaniego zwykłego i mamy Mertensa. Co myślicie? Chwilę, dajcie mi chwilę. Stąd najrozsądniej będzie wziąć legendę, bo będzie da, da nam zgranie. Ale, ale nie mogę czegoś żałować potem. Zamknę oczy i zamknę oczy i kliknę legendę. Ach, już po wszystkim. Ale nie mogło się to pojawić później trochę tej karty. Ale tak w jednym normalnie. To, to, to normalnie była bieda. Je, jeśli, jeśli chcieliście lewego, lewego albo Kuna, to, to, no, to przepraszam. Tak, no, chciałem, że da nam zgranie i tak. A weźmiemy teraz Marcelo. I by, mamy dwie karty Team of the Year, które się łączą, bo mamy Ronaldo i równocześnie Marcelo. I teraz kogo byśmy tu wzięli? Nie mamy na razie nikogo, tak? Więc potem wymienimy najwyżej. Jest Piszczek, też nie mam do wymiany. Jest... A, a jeżeli co, to robię ligę oczywiście hiszpańską. Oho, mam tu dwie kreski tylko na kamerze. To nie wiem. Od razu podłączę, jak będę potem już grę, e, wrzucał na YouTube ten film, to muszę sobie podładować kamerę, to może dziś tak zrobię dzisiaj. To tak gdzieś tak za godzinę, dwie.
No bo i tak nie mogę spać, więc no. Ale postaram się, żeby dzisiaj może jeszcze dotarło. O, i mamy kolejną legendę, Baresi. Oczywiście, że wezmę legendę. Legenda to chyba... Legenda to, to jest chyba najlepsza, jedna z najlepszych wymyślonych kart w Fifie. O, jest Diego Lopez. Mm. I mamy... Nie, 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 no. A, dobra. Weźmiemy właśnie telewizor mi burzy. Bo zawsze tak włączam sobie. No. Dobrze. I mamy tu so Siqueira. I, i mamy, jak mamy już legendę, więc... Czy ktoś by nam się przydał tutaj? No, oczywiście z obrońców, żeby Łukasza zmienił. Jest Sterling, ale ja robię taką ligę, więc no. Na razie nam się nic nie trafia z Ligi Hiszpańskiej. Zobacz, o, jest z Ligi Weekendowej Royce. Nie, ja go trafiłem kiedyś, bo teraz sobie otwieram paczki z Ligi Weekendowej. Tutaj w tym symulat-, symulatorze. Wezmę tą taką. No, wiecie co jest najlepsze w tych weekendowych? To, że nie są zbyt dobre te, te karty albo tak, ale za tą, tą flarę to mają tak, taką kuszącą, że nie wiem. No, i musimy jeszcze znaleźć dwóch. O, jest, jest Lewus, tym razem już go wezmę. Jest Lewusa, ma, ma, macie Lewusa. Na ławce będzie. O, jest Vardy. I jest Łukasz Teodorczyk, Inform osiemdziesiąt jeden. Wezmę Teodorczyka, będziemy mieli trzech Polaków. I będzie za Belawiego tu, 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 o tak o. Dobrze, żeby nam się trafiło teraz dwóch w Hiszpanii. Nie noż, nie będziemy mieli pełnego zgrania. Może nam się jeden z Hiszpanii jeszcze trafi. O, jest Aspas. Dobrze. Jest osiemdziesiąt dziewięć zgrania i osiemdziesiąt sześć w gwiazd-, w gwiazdkach. O nie, byłabym zrestartował. A, bo już nie będziemy restartować. Robimy jak jest. Hmm. sto siedemdziesiąt pięć. Draft. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Szczerze mówiąc. A przegrywamy dwa jeden na razie. Czy się coś uda jeszcze? Nie, przegraliśmy. Ale dwa do trzech. Dobra, otworzymy sobie paczki. No i pamiętajcie, czekajcie na moje tu. Już, już nie będę wymawiał. No. Q, Q N G. Już. Czekajcie, muszę sprawdzić, jak to się wymawia.
Bo, bo, bo nawet nie chcę siebie słuchać, jak, jak tak przekręcam to. No. Dobra. Trochę uciszyłem się teraz. Dobra. To trzymajcie się. Do dzisiaj czy do jutra, ale spróbuję.